Cześć, jestem Mateusz. Zaprezentuję Wam buta biegowego Adizero Feather 2 z najnowszej kolekcji Adidasa. Adizero charakteryzuje się najniższą wagą. Ten but waży 208 gram i jest naprawdę lekki. Jest to but startowy, przeznaczony na krótkie, bardzo dynamiczne biegi. Najlepiej sprawdzi się na nawierzchni asfaltowej. Cholewka Adizero Feather 2 zbudowana jest w całości bezszwowo, co gwarantuje nam bieg bez otarć. Panele meszowe użyte na całej powierzchni cholewki świetnie oddychają i powodują doskonałe odprowadzanie wilgoci z wewnątrz buta na zewnątrz. Ilość paneli meszowych zastosowanych w tej cholewce obniża wagę buta. Jeśli chodzi o podeszwę Adizero Feather 2, warto tu zwrócić uwagę na system Sprint Frame, który ułatwi nam wybicie z palców i poprawi nam dynamikę naszego kroku biegowego. Warto zwrócić uwagę również na system Adiwear. Jest to guma o zwiększonej odporności na ścieranie, co wpłynie na pewno na długość użytkowania tego buta. Na koniec dodam tylko tyle, że but pod lewą wkładką posiada miejsce na sensor biegowy MyCoacha, poprzez którego będziecie mogli przeanalizować swoje dotychczasowe treningi, wykonane oczywiście w tym bucie. Więcej na temat tej startówki dowiecie się z naszej strony runnersclub.pl. Serdecznie zapraszam. Ja idę biegać.